Cześć kochani, dzisiaj gramy w Kuchenne Szaleństwo. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Więc zaczynajmy. Mam tutaj 28 poziom, jestem na mapie pierwszej, więc tutaj będziemy robili burgery. Mamy 80 sekund. Okej, no to da się zrobić. Okej, no to teraz serek, tak, tak, piciu. Okej. Tutaj chcę burger z serem i picie. Tutaj chcę rybkę, tylko nie wiem jak w ogóle co to jest. Więc <laughs> o, tutaj pani chce rybę z tym cytryną i tym sosem. Okej. Dwa zamówienia na rybę. Okej, serek. Jest no. Tutaj mamy z sosikiem. Aha, jeszcze cytryna, dobra. I tutaj mamy tak. Czemu to tak szybko idzie? Halo. Okej. Tutaj tak. Dobrze, o tutaj. Już nie mamy w ogóle tych. Oj, oj, oj. Nie za fajnie, nie za fajna sytuacja. Ojej, już. Wszystko mi się myli. O nie! O nie. <laughs> Co tu się dzieje? Czemu tak dużo ludzi? Halo? Czemu? Ojeju. Wszystko mi się zaczyna mylić. O nie. Została nam chwila czasu. No nie, zamknięte. Ale udało nam się zdobyć 600, 700 kaski. Więc dobrze jest. Osiągnięto odblokowanie. Aha, okej. Dobra, mamy 29 poziom. Ciekawe, co to będzie ciekawego. Dobrze. Mamy 17 klientów. Musimy zrobić 20, 32 dań. Wow, to sporo. Okej, to musimy się pośpieszyć. Okej. Dajemy, dajemy. Okej, rybka. Burgerki. Okej. Aha, ona jeszcze chciała picie. Nie zauważyłam. Aha, ten chce ten. Tak. Tak, tak. O Jezu! Zaczyna mi się to mylić. A to niedobrze. Oh my god, co tu się dzieje? Oh my god. Dobra. Jakoś to idzie sprawnie. Sprawnie. No, jest czas, nie za bardzo, ale mogło być gorzej. Właśnie, mogło być gorzej. Okej, udało nam się zrobić. 33 dań nawet.
No spoko. A co tu mamy? A! Odblokowaliśmy coś nowego. 30 poziom. Okej. Ciekawe, co teraz nas czeka. Bandyty i nie możemy nic wyrzucić, ale i tak w sumie nie wyrzucam nic na razie. Chyba ani razu jeszcze nic nie wyrzuciłam w tej grze, więc nie jest tak źle. Okej, tutaj mamy serek, tutaj mamy picie. Okej, idzie do nas pani jakaś i chce burgera, picie i tamtą rybę. I znowu nam się burgery skończyły, no nie. Zawsze mamy te babeczki, ale nie chcę ich używać na razie. O nie, pomyliło mi się, co ja zrobiłam! Ale ten pan chce, uff, to dobrze. To bardzo dobrze. A, samą rybę chcesz, okej. Pani chce rybę, okej. Ta pani też chce rybę. I tutaj mamy tak, tak. O, ja cię kręcę, jeszcze 7 milionów klientów. Okej. No, mogło być gorzej, szczerze. Okej. Myślałam, że coś się stało, że oni tak odchodzą. Ale się przestraszyłam. Okej. Dobrze. No więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa, do następnego odcinka.